Dobra, na górę mi się nie chce wychodzić. Witam serdecznie. Akademia Wspinania. Andrzej Majerzyński, Wiktor przed Wami. Ja poprowadzę dzisiejszy odcinek, a zatytułujemy go Krótki przyczynek do ogólnej teorii haczenia. Dzisiejszy odcinek nie jest wykładem całościowym, monograficznym. Mamy raczej ochotę zwrócić uwagę na pewien aspekt haczenia pięty i podhaczania palców, istotny o tyle, że jest to aspekt fundamentalny dla tej techniki. Z naszego wspinaczkowego elementarza wiemy, co następuje. Że kiedy haczymy piętę, należy zwrócić szczególną uwagę na to, ażeby zahaczyć ją czubkiem, ażeby stopa ustawiła się nierównolegle, a pod kątem do ściany i żeby w momencie haczenia pięty palce były zadarte ku górze po to, żeby następnie poprzez obciągnięcie tych palców można było uruchomić kolano, a poprzez kolano pociągnąć biodro do góry i tym samym wykorzystać piętę do tego, do czego wspinanie służy, czyli do przemieszczania się od ziemi do nieba. I na tej podstawie moglibyśmy nabrać błędnego przekonania, że w haczeniu pięty chodzi tylko o piętę, czy szerzej tylko o stopę. Podhaczając palce, zorientowaliśmy się wszakże, że sprawa jest nieco bardziej złożona, ponieważ tam sama praca stopą już na pewno nie wystarcza. Kluczowe jest bowiem to, ażeby noga, którą podhaczamy, przy podhaczce wyprostowała się. Inaczej cała podhaczka weźmie w łeb. I stąd płynie wniosek drugi, że w podhaczaniu chodzi nie tylko o stopę, ale przynajmniej jeszcze o kolano.
Na ten temat możemy powiedzieć rzecz jeszcze jedną. Spójrzmy z powrotem na naszą ścianę od frontu i zwróćmy uwagę na taki szczególik. Ciężko wyobrazić sobie dobrze działające haczenie pięty w momencie, w którym przeciwna noga skręca się do środka. Jest dosyć oczywistym, że w takiej sytuacji cały układ działa tylko po to, żeby nas z tego stopnia zepchnąć. A skoro mowa o skręcaniu się, to przypominamy sobie inną rzecz, że przecież skręcamy się nie tylko stopami i nie tylko kolanami, ale że centrum tej operacji to biodra. I w tym momencie jest już tak ciepło, że trzeba przejść do meritum. W momencie, w którym pojawiło się hasło biodra, czas na metaforę matematyczną. Tak jak funkcje w matematyce miewają swoje postaci kanoniczne, czyli wzorcowe, tak i pozycja haczenia pięty ma swoją kanoniczną, wzorcową formę. I ona wygląda tak. Z wzorcową postacią haczenia pięty mamy do czynienia wtedy, kiedy haczymy je obie symetrycznie po dwóch stronach kantu. Tak zahaczone pięty pracują nam wspaniale, współpracując jak zgodni wspólnicy. No dobrze, powie ktoś, <laughs> ale przecież zazwyczaj nie mam do czynienia z dwoma symetrycznymi stopniami, a piętę haczę tylko z jednej strony. I tu właśnie creme de la creme dzisiejszego odcinka. Okazuje się, że zahaczenie jednej pięty powinniśmy interpretować tak, jakby było połową pozycji kanonicznej. Innymi słowy, jeśli chcemy, żeby zahaczona pięta dobrze pracowała nam na, na stopniu, przeciwległym biodrem pracujemy tak, jakby po drugiej stronie ciała istniała możliwość zahaczenia drugiej pięty i wtedy ta pięta zahaczona zaczyna nam fajnie pracować zarówno z jednej, jak i z drugiej strony. A jeśli tej zasady nie będziemy przestrzegać, to nie będzie tego czynnika, który nam tę haczoną piętę do stopnia dociska. I tu jest klucz całej teorii haczenia. Jeżeli haczę z prawej, to tym, co pracuje, jest lewe biodro. To ono sprawia, że zahaczona kończyna dociska się do stopnia. I to to, co się z przeciwległym biodrem dzieje, w tym wypadku prawym w stosunku do pięty lewej, jest decydujące dla powodzenia całej operacji. W realnym życiu, jak to zwykle bywa, jest trudniej i łatwiej jednocześnie. Trudniej, bo sytuacja rzadko kiedy przedstawia sobą e, tak e, idylliczny charakter, jak wówczas, gdy przykręcimy chwyty i stopnie centralnie dla celów wykładu, ale łatwiej, ponieważ mogą się pojawić różne inne pomocki. I tak na, na przykład dość często się zdarza, że stopa przeciwległa do haczącej, no nie ma co prawda stopnia, ażeby zahaczyć piętę kontrującą, ale ma jakieś inne stopnie, stanie na których może nam pomóc w przeprowadzaniu tych korzystnych operacji, o których mówimy. I tutaj jedna bardzo ważna uwaga. Z samego faktu, że przekręcę stopę na stopniu, kolano pójdzie na zewnątrz, a w związku z tym centrum mojego wspinania, czyli w tym wypadku lewe biodro, otworzywszy się, osiągnie docelową pozycję, jeszcze nie wynika, że to wszystko zaczyna pracować. Wciąż bowiem może być tak, że co prawda lewa strona mojego ciała ustawiona jest dobrze, ale nikt nie włączył przycisku start. Istotne jest to, ażeby lewe biodro z prawą piętą zaczęły pracować w sposób, który jest kluczowy dla całej wspinaczkowej techniki. To znaczy, żeby zaczęły wytwarzać siły przeciwnie działające. Lewe biodro ciągnie mnie od pięty, prawa pięta ciągnie mnie od biodra. W związku z czym ten kancik, na którym już nie ma dwóch pięt, ale wciąż pracują dwie nogi, zaczyna być przez nas ściskany nogami Skąd się biorą siły, które potem możemy wykorzystać do przeniesienia ciała do góry? No ale przecież w normalnej sytuacji haczę piętę nie tylko wtedy, kiedy wspinam się po kancie. <laughs> Ale to oznacza, że po pierwsze bywa tak, że wcale jej haczyć nie powinienem. I tak na przykład w pozycjach, w których z innych jakichś względów ciało skierowane jest w stronę dla haczenia pięty niewłaściwą, haczenie pięty może się okazać mocno bezsensowne, ponieważ ta pięta nic nam nie wnosi do życia i lepiej prawdopodobnie miast haczenia nogę gdzieś na boczny stopień odstawić i wychodzić po prostu ze zwykłych stopni. Kiedy natomiast z jakichś powodów muszę albo twierdzę, że bardzo chcę piętę zhaczyć, mózg mój powinien sobie pomiędzy haczoną piętą a resztą ciała wyobrazić nieistniejący kant i po dwóch stronach tego kantu ustawić nasze ciało. I wtedy ta pięta zaczyna nabierać prawdziwego sensu. Nigdzie nie widać tego tak wyraźnie, jak podczas haczenia pięty, podczas poruszania się krawędzią okapu. Zobaczmy. Haczenie pięty na krawędzi okapu to jedna z najczęstszych sytuacji, kiedy z piętą mamy do czynienia we wspinaniu, a zwłaszcza w skalnym boulderingu. I tutaj nasza teoria haczenia pięty jako połowy pełnej, bo rozgrywającej się na realnym bądź wyimaginowanym kancie pozycji, znajduje swoje chyba najpiękniejsze zastosowanie, o ile oczywiście zrozumiemy, że ten kant, o którym mówiliśmy na samym początku, teraz leży. Bardzo popularna historia. Zawodnik haczy piętę. Druga noga wisi gdzieś w dół. I pozycja niby działa. Niemniej wykazuje mocne tendencje do bujalności, ze szczególną ochotą bujalności odśrodkowej. Co to znaczy odśrodkowej? To znaczy odchodzącej od środka naszej sceny. Środkiem naszej sceny jest ta kreska, czyli nasz położony horyzontalnie kant. Jeśli wykonam jedną magiczną sztuczkę, mianowicie przeciwległą piętę, zahaczę o nieistniejący w okapie stopień to nagle cała pozycja nabiera harmonii, logiki i elegancji, pozwalając mi wykorzystać ją w sposób taki, w jaki ja chcę ją wykorzystać, a nie w jaki ona żąda tego ode mnie. Z powrotem pojawiamy się pod naszym wyimaginowanym układem współrzędnych, chociaż tym razem e, nawet oś pionowa, czyli używany dotychczas kant nie będzie nam potrzebna. Tak się szczęśliwie składa, że mamy na makaku gotowy balderek, start którego jest idealną tablicą, na której opowiemy sobie o podhaczaniu palców. Logika będzie dokładnie ta sama, ale można ją ubrać w ciekawszą historyjkę. W momencie, kiedy haczę palce, moje ciało powinno pracować jak dwa auta, z których jedno bierze na hol drugie. I teraz kto jest kim w tej komedii? To jest auto, które bierzemy na hol. To jest hak holowniczy. To jest linka holownicza, co od razu potrafi, pozwala nam zrozumieć, dlaczego podhaczająca noga ma być prosta w kolanie. A samochodem, który holuje, jest, i to już nie jest dla nas niespodzianką, przeciwległe biodro. Tak więc uwaga. Hak, linka i holujemy. To pięknie wygląda, ale łatwo tu e, narobić trochę błędów. Więc powiedzmy sobie o nich, żeby tę pozycję dobrze zrozumieć. Po pierwsze, mogę ulec pokusie wyłączenia silnika w samochodzie holującym i wtedy od razu sytuacja się rozwala. Po drugie, mogę zapomnieć o tym, że moja noga jest linką i nie wyprostować jej, w związku z czym holowanie w ogóle nie nastąpi. Ale mogę też popełnić błąd subtelniejszy. Mianowicie mogę nie zorientować się, że przy podhaczaniu palców bardzo często pracuje nie tylko biodro przeciwległe do haczącej stopy, ale też biodro od strony stopy haczącej. I teraz skupcie się, bo to jest skomplikowany fragment tej opowieści. Między tymi biodrami musi się wytworzyć napięcie. Ono się nie wytworzy tylko dlatego, że otworzyłem prawe biodro, bo jak będę je konsekwentnie otwierać bez końca, to efekt będzie dokładnie taki sam, jak gdybym zawinął je do środka. Na to, żeby haczenie dobrze się odbyło, przeciwległe biodro musi przeciwdziałać temu, co robi nasze biodro holujące. W pozycji, w której się znajdę, prawe biodro ciągnie w prawo, a lewe biodro w tym samym czasie ciągnie w lewo i to sprawia, że oba te biodra razem zaczynają pracować jak ten mały siwy facet, który we wszystkich komiksach był bosmanem na statku piratów i wlógł za sobą drewnianą nogę. Więc jeszcze raz. Hak, linka, to, tam, a to, tam. I dopiero teraz ta pozycja daje nam odczuć, że dzieje się ta magia, którą nazywamy techniką wspinania. A skoro mamy już w dłoni cyrkiel, a przed nami jest kartka papieru, to wyznaczmy sobie teraz w ramach ćwiczenia do wykładu środek okręgu, punkt na jego krawędzi i zobaczmy, że praca ciałem w pozycji podhaczenia polega na nieustannej ucieczce przeciwległym biodrem od tego punktu, o który haczymy. Kiedy tylko ta ucieczka ulegnie przerwaniu, haczenie przestaje nam działać. Ale jeżeli będziemy pracować konsekwentnie, to poczujemy, że w tym naprężeniu zaczynają pojawiać się siły działające niekiedy w zupełnie innych kierunkach niż się spodziewaliśmy. Może się zdarzyć, że będą to właśnie te kierunki, w których chcemy się przemieszczać. No bo o to ostatecznie chodzi we wszystkich technikach wspinania. Na zakończenie Podkreślmy raz jeszcze to, co powiedzieliśmy na początku. To nie był pełen instruktaż używania pięty i podhaczonych palców we wszystkich możliwych wspinaczkowych kontekstach, a raczej historia o tym, gdzie znajduje się centrum zarządzania podhaczkami. I ono zawsze znajduje się w tym samym miejscu, w przeciwległym do haczącej kończyny biodrze. To się nie uda ani na pierwszym, ani na drugim treningu, żeby od razu we wszystkich podhaczkach czuć się swobodnie i pewnie. Ale jeżeli wasze myślenie o tych pozycjach będziecie rozpoczynali od tego właśnie punktu, to jest szansa, że pewnego dnia zaczniecie smakować w całej magii tych przepięknych, bo angażujących bardzo różnokierunkowo działające siły pozycji. Na koniec zapraszamy na naszą stronę internetową, link do której znajdziecie w opisie filmu i do naszych pozostałych materiałów. To była Akademia Wspinania. Dziękuję bardzo.